Dzisiaj cykl z serii Zadbaj o siebie, co jest bardzo ważne, aby zbudować sensowną i naprawdę owocną relację. Także tak naprawdę zadbaj o siebie. O co w tym chodzi? Jeżeli ty będziesz szczęśliwy, to osoby, które ciebie otaczają, też będą szczęśliwe. Brzmi banalnie, ale tak jest. Generalnie to jest tak, że zdrowo funkcjonująca relacja to jest taka, gdzie jest czas twój, czas twojej partnerki, twojego partnera i wasz czas wspólny. Relacja nigdy nie będzie funkcjonowała, jeżeli będzie tylko czas mój i twój, ale nie będzie naszego, i nigdy nie będzie funkcjonowała, jeżeli będzie tylko czas nasz, a ja nie mam czasu dla siebie. Dlatego musisz zadbać o to, aby znaleźć, wygospodarować trochę tego czasu dla siebie. Generalnie jak jest pożar, to zawsze znajdziesz czas. Wiem, że teraz stosujesz wymówki, ale ja nie mam czasu. Jak jest pożar, zawsze znajdziesz czas. Po co masz szukać tego czasu tylko jak jest pożar? Poszukaj go, zanim jeszcze on się rozpali na dobre. Zadbaj o te relacje. I teraz, czy to będzie spacer z psem lub porzucanie mu piłki, czy to będzie czas dla ciebie, kiedy poczytasz książkę, czy chcesz sobie szybko pojeździć, ale to wiadomo, nie na ulicach. Jedź sobie na tor, zatankuj na full, jedno okrążenie, jak cię stać, zmieniaj opony, bo możesz je spalić. Wyszalej się, wygrzej tam, ale miej ten czas dla siebie. Możesz yy, pobiegać, możesz iść na siłownię, możesz tak naprawdę, chyba nie mogę teraz odwrócić kamery, bo ale zrobimy tak, możesz najzwyczajniej jechać sobie postrzelać. To też odreaguje fajnie, masz ten czas dla siebie. Ale ważne, żebyś go miał. I teraz wracasz. Wracasz. Teraz mamy godzinę trzynastą trzydzieści sześć. Wracasz wieczorem do domu i masz czas dla rodziny, dla swojej partnerki, dla swojego partnera. Rano się budzisz. Sąsiad może w niedzielę rano o siódmej kosić trawę. Współczuję ci, jeśli masz takiego sąsiada, ale okej. Może kosić trawę, ale ty miałeś ten czas, ty odreagowałeś, ty masz czas dla rodziny, ty masz czas na pracę, ty masz czas na swoje pasje, co jest cholernie ważne. I ty jesteś spokojny, kochanie, a tam jeszcze zostało coś na to śniadanie, ta, ten serek, ta wędlinka i jesteś spokojny, nikt cię nie denerwuje. Pies może szczekać i też się nie denerwujesz, bo zadbałeś o siebie, więc nigdy, przenigdy nie zapominaj o tym, aby zadbać o siebie. Wiele lat to powtarzam. Zacznij od siebie, a poukładasz wszystko w swoim życiu. A zaczniemy od twojej relacji. I trzymam jak zwykle za ciebie kciuki. I pozdrawiam.